Panie Przewodniczący, dobiega końca ósma kadencja Sejmu RP. Mimo obietnic rządu Prawa i Sprawiedliwości oraz prezydenta Andrzeja Dudy wciąż nie doczekaliśmy się emerytur stażowych, które uprawniałyby do przejścia na emeryturę bez względu na wiek po przepracowaniu 30 lat przez kobietę i 35 lat przez mężczyznę. Proszę przypomnieć, jak wyglądały na przełomie lat działania OPZZ w tej sprawie oraz czy i jakie kroki planuje centrala, by przekonać rząd do realizacji swojego postulatu.
Rzeczywiście prawo do emerytur stażowych to jeden z głównych priorytetów działalności Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych. Przeprowadziliśmy w tej sprawie wiele rozmów, dyskusji i debat. Mieliśmy wstępne deklaracje i polityków, i prezydenta Rzeczpospolitej. I jak pani wspomniała, niestety jeszcze na dzień dzisiejszy nie doczekaliśmy się realizacji tego postulatu. Do przejścia na emeryturę po 35 latach kobiety, 40 latach mężczyzn uzasadnia przede wszystkim różny proces starzenia się osób. Ponadto pamiętajmy, że osoby, które tak długo pracują, mają wystarczająco duży kapitał początkowy, aby otrzymały co najmniej emeryturę minimalną. A gwarancje państwa są tylko do emerytury minimalnej, więc nie jest to przedsięwzięcie generujące dodatkowe koszty z budżetu państwa. Tak jak wspomniałem, ludzie starzeją się indywidualnie i każdy powinien mieć prawo do podjęcia decyzji, czy chce odejść nieco wcześniej na emeryturę ze świadomością, że będzie ona niższa, czy zechce przejść później. Dla realizacji postulatu emerytur stażowych Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych podejmowało wiele działań, począwszy od 2012 roku, kiedy to zebraliśmy ponad 700 tysięcy podpisów pod projektem obywatelskim, poprzez podnoszenie tego postulatu na wielu manifestacjach, na wielu pikietach, na wielu spotkaniach i rozmowach z politykami w Radzie Dialogu Społecznego czy w debatach medialnych. W bieżącym roku skierowaliśmy ponownie projekt zarówno do prezydenta Rzeczpospolitej, jak i do Rady Dialogu Społecznego.
W czerwcu Rada Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych przyjęła główne priorytety swojej działalności, gdzie jednym z ważniejszych jest właśnie prawo do emerytur stażowych. Dokument ten rozesłaliśmy do wszystkich liczących się partii politycznych w Polsce. Poczekamy, jaka będzie ich reakcja. W najbliższym czasie będą one formułowały programy wyborcze. Koleżanki i koledzy, popatrzcie, która z partii startujących w wyborach jest gotowa zrealizować postulat Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych, ale wynikający przecież z powszechnego oczekiwania szerokich rzesz pracownic i pracowników. Dziękuję bardzo.